A w dzisiejszym odcinku, czy Rudy Siwiec w końcu przełamie złą passę i zacznie nie dostawać w pierdzielu od byle złamasów? Czy odnajdzie miłość swojego życia, czy może jednak zaliczy kaplicę? Zapraszamy. Zaczyna się dobrze ten odcinek. Czemu wszyscy na mnie? Daj ta żyć. Uh! Także o. Mount and Blade'a sobie w miarę przypomnieliśmy. Wiem, z czym to się je. Wiem, że trzeba podchodzić do tego znacznie ostrożniej. Tak też w Bannerlordzie będziemy robić. Powolutku sobie budować tę swoją ojejku, karierę. Za dzisiaj bardzo dziękuję. Widzimy się kolejnym razem. I arrivederci.